Siemano widzowie, bym dzisiaj zapomniał o giveawayu. Dzięki Ramatan za przypomnienie. Więc tak, kopiujemy link. Dajemy sobie tutaj 9. Get YouTube Comments 10. 10 komentarzy zostawiliście pod no tym CS2 Opening, znowu szczęścia nie mam. Konkurs na Galila. I tak, startujemy. Kto dzisiaj wygrał Galila? Aha, znowu Adix. What the fuck? Dawaj skina, znowu wygram S. Jaki to jest? Nie wiem. Ta strona jakoś go lubi. Musimy zmienić stronę chyba. Nie wiem. Dobra, Adix, zgłoś się po tego skina albo ci prześlę od razu na Steamie. No i tyle, nie? Good luck, have fun. Za tydzień 14. Bodajże mamy giveaway na tego Glocka za dwie dychy. Wtedy będzie bardziej boleć portfel. Nie no, żartuję, rozdam wam go. Do zobaczenia 14.07. Widzimy się na.